Nie. Jest, jest, idzie ładnie. Ale jedzie. Nie, nie, nie. Założyłem z powrotem woblera i od razu pierwsze branie. O, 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 gdzie on tam? Ale jedzie. O, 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 o. Obiecaliśmy, że pochwalimy się łodzią. To co, pokażemy w końcu, co mamy. Tak to wygląda. Tak ta łódź wygląda. Dookoła wejdę. Naszym silniczkiem. Tak to wygląda. Zajrzymy do środka. Albo zacznijmy od początku. Silniczek. Mocowanko. Akumulator do echosondy i silnik. E, co tu mamy, Łukasz, jeszcze? Krzesełko, tak? Krzesełko. Tu w podłodze jeszcze jest jeden, jedna bakista, gdzie można schować takie długie, chyba z dwa metry ma na pewno.
No wędki można na, do, do tego tam wrzucić, nie?
Wejdą wędki, no. Holder do wędek. E, drugie krzesło. Tu jest kolejna mała bakistka. Jedna. Tu jest druga mała jakaś. Tu jest jeszcze jedna. Tak to wygląda.
Łódź jak łódź.
Łódź jak łódź. <laughs> Że tak wygląda nasz nowy zakup.
Dzisiaj ryba już pierwsza padła na łodzi.
Pierwsza ryba, która...
Rozdziewiczona.
Pierwsza ryba była ile?
osiemdziesiąt jeden.
osiemdziesiąt jeden centymetrów to była pierwsza ryba, która padła na tej łodzi.
Pierwsza ryba z nowej łodzi. Ej, nie będzie taki małych z tego co widzę, jak patrzę podkręca.
pięćdziesiąt na pewno jest.
Mi się wydaje, że będzie miał więcej.
No miejmy nadzieję.
Podbierak nierozłożony.
Nie, jest złożone wszystko.
A, rozłożony.
O.
A, przyszykowany widzę jest. To będzie taki mały. Jak Sztuce jak brał.
Jeszcze w ogóle nie wyskoczył, tylko ja się
No. Tak, to nie będzie mała ryba. Na wahadło.
Na wahadło.
Wiesz, po sztuce było widać, jak takie tępe, długie ruchy jak zrobił, nie? Bo małe to tak walnie raz,
No dobra, to powiedzmy będzie miał już siedemdziesiąt pięć na pewno.
będzie miał więcej. <laughs>
Bo on nie wychodzi do, do góry, nie? Cały czas idzie przy mnie, także...
Tak. To jest na pewno większa ryba. Może ja ci wezmę podbierak, co w razie czego, a ty tam sobie z nim walcz, co? Daj mi podbierak.
To chyba nie, to sobie raz. Ty chcesz?
Myślisz? Daj. Widziałeś go?
No taki z siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt moim zdaniem. Szczęśliwy. Pierwsze branie, pierwsza ryba.
Na co, na wahadło?
Na wahadło to żółte coś takie. Ten większy mi poszedł.
Dobry walczak.
No. Jedzie.
I wjechał.
Pięknie.
Trzymaj sobie już podbierak.
Zrobimy zdjęcie już, nie?
No ja ci zrobię już.
Jeszcze zapięty, ale czy mocno? A już się wypiął.
A wypiął się, no to dobrze. To, to zajebiście.
Żwawy bardzo, nie?
No. Dosyć. Mierzysz go?
No jasne, pierwsza ryba.
To długo musisz przyjść zmierzyć tę wędkę. Wiesz co, nie, przełożysz go tutaj, na, na dole najwyżej.
Zawsze na tamtą rękę, a tym razem się na tą. Pierwsza ryba. Tak wygląda. Zmierzymy go tak na szybko.
O kurde.
zero
Jeszcze trochę dalej. No.
osiemdziesiąt jeden. osiemdziesiąt jeden. Pierwsza ryba na pierwszej łodzi, na nowej łodzi. I wracaj do domu. Docenimy rybkę.
Piona, żółwik. Oby tylko takie brały. Fajnie zmontowane, bo nie ma żadnych przewodów paliwowych, od echosondy. Wszystko jest pochowane w środku. Także to jest dobry gadżet, nie? O, tak wychodzi przewód paliwowka. O, a zbiorniczek jest tam w tej bakiście. Tu mamy gadżet do, yy, do kotwicy. Z przodu też jest jeszcze jeden około silnika tego elektrycznego. Malutki. Dobry, do domu można?
Zapraszam. Dwie dychy dajesz i jedziesz.
Wchodzę w to.